Cześć! Wreszcie doczekaliśmy się piątego i ostatniego odcinka poradnika do The Sims dwa, który poświęcam osobom dopiero zapoznającym się lub przypominającym sobie tę część Simsów. Starzy wyjadacze, przypominam, niech zajrzą do podpiętego komentarza pod filmem, żeby znaleźć linki do custom contentu, który pojawia się na ekranie. Na start lubię omówić rzecz, która wydaje się oczywista, ale niekoniecznie musi taka być. Tym razem będzie to wiek i starzenie się. W Sims dwa wiek przesuwa się codziennie o osiemnastej w przypadku Simów, a zwierzakom codziennie o jedenastej. Poziom aspiracji wpływa na to, czy Sim dorośnie dobrze, czy z problemami, ale do dorosłości włącznie jedyną konsekwencją tego złego dorośnięcia jest negatywne wspomnienie i dalszy niski wskaźnik aspiracji. Czasami jeszcze niższy, bo Sim miał na przykład obawę, żeby źle dorosnąć. Dopiero w przypadku urodzin do emeryta wskaźnik aspiracji ma znaczenie, bo od niego zależy to, ile etap staruszka będzie trwał. Ale nie tylko od tego. Emeryt na start dostaje dziesięć dni, a potem do tego dodawana jest losowa liczba od jednego do dziesięciu i do tego jeszcze punkty za aspiracje, dodawane lub odejmowane. Więc Simowie mogą jako staruszkowie przeżyć jeszcze nawet trzydzieści dni, czyli więcej niż trwa cały etap dorosłego, a minimalnie będzie to dziewięć dni. Tak się stanie, jeśli aspiracja podczas urodzin będzie na tym najniższym czerwonym szczeblu, bo wtedy odejmowane są dni, a losową liczbą będzie jeden. Bardzo długa starość jest dość realistyczna, bo jednak od sześćdziesiątki do dziewięćdziesiątki w rzeczywistości mija faktycznie trzydzieści lat. Ale ja ogólnie nie lubię oryginalnej długości życia w Sims dwa i sobie ją zmodowałam, zmieniając też to i owo dziadkom. Jest też jeden taki szkopuł z paskiem wieku emerytów, że niestety potrafi się zepsuć w konkretnej sytuacji i przedstawiać zbliżanie się do końca życia zupełnie niezgodnie z prawdą. Kiedy mamy w jednej rodzinie dwoje lub więcej emerytów w dokładnie tym samym wieku co do dnia, to ich paski zawsze idą wizualnie równo, mimo że liczba dni do przeżycia nie jest ta sama. Kiedyś myślałam, że pasek emeryta może zmieniać się w trakcie tego etapu w zależności od wskaźnika aspiracji, ale nie, to była tylko taka moja interpretacja tego, co się działo. Chodzi po prostu o to, że jak jeden z tych simów umrze, to drugiemu cofa się licznik, bo wraca do tej formy, w której powinien być od początku. Niestety nie ma na razie moda naprawiającego, to nie jestem pewna, czy w ogóle można takiego zrobić. Sama obecnie staram się mieć jak najmniej rówieśniczych małżeństw, żeby chociaż był ten jeden dzień różnicy. Ale w razie potrzeby liczbę dni do końca można sprawdzić, zarówno w Simpe, jak i też w grze modem Days-left shrub. A i nie sugerujcie się kolejnością simów na panelu, kiedy są dokładnie w tym samym wieku. O ile w Sims cztery gra wie, kto się pierwszy urodził i wiek przesuwa się zgodnie z godziną narodzin, więc ten, kto jest pierwszy na panelu, jest starszy, tutaj totalnie tak nie jest, też w Sims trzy tak nie jest. Po prostu wiek zmienia się o konkretnej godzinie, a Simowie, którzy są w tym samym wieku, są ustawieni alfabetycznie według imion.
Na etapie emeryta licznik wieku pokazuje, ile sim przeżył dni. Tylko że ta liczba jest zawsze taka sama, po prostu według ustalonej długości życia. Na tej standardowej bez modów to będą pięćdziesiąt cztery dni. Czasami może się też zdarzyć, że gra będzie pokazywać na przykład zero dni albo dziewięć dni. Um, że jakby te dni będą liczone od początku etapu emeryta. Szczególnie to się działo dawno temu, jeszcze przed aktualizacjami, kiedy się stworzyło emeryta od zera, to licznik pokazywał tylko te dni emeryta, czyli na początku było zero dni. Teraz od czasu do czasu to się zdarza chyba w ramach powiedzmy jakiegoś błędu. Spotkałam się z tym, ale jest to raczej rzadsza sprawa. W każdym razie w tej liczbie nie ma żadnego znaczenia, czy po drodze wleciał eliksir życia, czy w którym momencie postarzyliśmy tego sima, czy postarzaliśmy go na kodzie, cokolwiek. To nie jest kalkulator. Żeby ta liczba była zgodna z faktami, musielibyśmy każdego sima zawsze postarzać wtedy, kiedy ma jeden dzień do zmiany grupy wiekowej. To gra uznaje za dzień urodzin. Jeśli zaczekamy do napełnienia się licznika do zera dni, to gra już nie będzie liczyć tego ostatniego dnia do ogólnego wieku sima, a przecież przeżył ten dzień. Nawet podczas tworzenia moda na zmianę długości etapów życiowych musimy brać pod uwagę, że jeśli wpiszemy na przykład dziewięć dni, to pasek wieku w grze pokaże dziesięć dni. Więc w zasadzie można stwierdzić, że gra uznaje za prawidłowy moment urodzin to, kiedy sim ma jeszcze jeden dzień do urodzin, mimo że nawet powiadomienie mówi o tym, że dorośnie za jeden dzień. Jest to takie trochę bez sensu. Osobiście nie przestrzegam tego systemu i czekam do zera dni, bo tak jest łatwiej mi liczyć wiek jako jeden dzień to jeden rok. Jedyne wyjątki to niemowlęta, których wiek można ustawić na minimum dwa dni, czyli według gry jeden, więc postarzam je jak mają jeden dzień do urodzin, bo mają mieć wtedy roczek. I nastolatki, którym chcę dać czas na pójście na studia. Przy pozostałych trzech urodzinach, nie liczymy tutaj studentów, już czekam do samoistnej zmiany grupy wiekowej, gdzie gra tego ostatniego dnia nie dolicza, więc u emerytów licznik pokazuje, że przeżyli pięćdziesiąt siedem dni, czyli dla mnie pięćdziesiąt siedem lat, a w moim modzie na wiek uznaję start emeryta za sześćdziesiąte urodziny. Tłumaczyłam to już kilka razy w moich rozgrywkach, ale wiem, że wiele osób nadal nie rozumie, o co z tym chodzi. Też prawie nigdy nie robię imprez urodzinowych. Dlaczego? Bo trudno będzie przycelować w podejście do tortu o odpowiedniej godzinie. Kiedyś tak regularnie robiłam i nawet mi wychodziło, ale jeśli Sim zdmuchnie świeczki za wcześnie, to postarzy się o dodatkowy dzień zaraz po urodzinach i zmieni mu się wiek. Jeśli za późno, to nie zdąży zdmuchnąć, postarzy się naturalnie, a impreza urodzinowa zostanie oceniona jako katastrofa, bo jeśli nie zdmuchnięto świeczek, to nie odbyły się żadne urodziny. Taka jest logika Simów. Tak samo jest na przyjęciu weselnym, kiedy nie dojdzie do ślubu. Albo ktoś ucieknie sprzed ołtarza. I też nie chce mi się kombinować potem z modami, żeby ustawiać na nowo ten wiek, więc odpuszczam zupełnie te imprezy. Jakby co, to jeśli Simowi się zapomni mieć urodziny, to o każdej kolejnej równej godzinie, jeśli nie będzie czymś zajęty, gra będzie popychać go znowu do tej tranzycji urodzinowej. Można też użyć interakcji dorośli po prostu, ale ona też robi cały spektakl, że cały dom się zaraz musi schodzić do tego jednego pokoju, gdzie ten dzieciak ma urodziny. Ja zazwyczaj po prostu czekam. Ogólnie jak widzicie, ja zwracam bardzo dużą uwagę na to, żeby wiek się zgadzał, żeby zawsze wszystko szło równo. Szczególnie, że w większości gram turowo całym otoczeniem i bardzo chcę, żeby była pełna synchronizacja. Ale wy nie musicie. Zróbcie sobie taki system, jaki wam pasuje. Pod moim angielskim filmem na ten temat dużo ludzi napisało, że po prostu wpisuje kod aging off i robi urodziny, kiedy czuje, że to odpowiednia pora. Ten kod wyłącza starzenie się w całej rodzinie, w której został wpisany. Aging on włącza je z powrotem. Chciałabym opowiedzieć wam też o szkole prywatnej i dyrektorze. Na angielskim kanale zrobiłam cały oddzielny materiał na ten temat, który być może już widzieliście, ale to dość istotne według mnie informacje, które koniecznie muszą się pojawić w tym poradniku. Jest dużo takich różnych mechanik i smaczków, które warto znać, warto wiedzieć, żeby dobrze sobie poradzić z dyrektorem. To jest też coś, co wielu ludziom spędza sen z powiek, jak zadowolisz tego dyrektora. Tylko w Sims dwa jest podział na szkołę publiczną i prywatną. W innych odsłonach mamy najwyżej szkoły z internatem i jakieś takie różne rzeczy. Jaka jest różnica? Najpierw rzuca się w oczy to, że w szkole prywatnej nosi się mundurek. W grze ogólnie są mundurki w trzech kolorach, ale Simowie noszą wyłącznie ten granatowy, niezależnie od otoczenia. A teraz uwaga, ciekawostka z ostatniej chwili. Wiecie, że różne kolory mundurka istnieją tylko dla dziewczyn? Bo wiadomo, styl schoolgirl, spoko, a chłopakom to po co? W trybie debug mamy dostępny ten standardowy mundurek dla chłopców i też dla dziewczyn. I też jest tak, że te pseudomundurki, które są normalnie dostępne dla dziewczyn, ten granatowy jest trochę inny, on ma inne buty. Więc to są w zasadzie takie zwykłe ciuchy dla dziewczyn i odpowiednika tych ciuchów nie ma dla chłopaków. Jakby co, to debug włącza się przez wpisanie kodu testing cheats, można już w Stwórz Sima to zrobić, nie trzeba w otoczeniu. A potem robimy shift plus N i mamy dostęp do ubrań karierowych, stroju mrocznego kosiarza, skóry i oczu kosmity i wielu, wielu innych. Druga różnica to mniejsze opadanie zabawy podczas bycia w szkole, czyli dziecko lub nastolatek może w zasadzie od razu wziąć się za pracę domową, jak wróci, kiedy w zwykłej szkole czasem wraca z zabawą całą na czerwono. Trzecia różnica to rezultaty takich losowo wyskakujących powiadomień z jakimiś scenariuszami. W zwykłej szkole dostajemy w nich zawsze pieniądze, na przykład za wygranie konkursu literowania, a w prywatnej szkole zawsze umiejętności i te scenariusze są też różne w zależności od rodzaju szkoły. Więc szkoła prywatna ma być bardziej edukacyjna, dając Simowi więcej czasu i swobody do utrzymywania dobrych ocen, co może też ułatwić im zdobycie stypendium na studia.
Plus daje czasem dodatkowe umiejętności, no i też ekstra czas do zdobywania umiejętności, które mogą się przydać później w życiu zawodowym. Może też ułatwić nastolatkom zostanie prymusami, czyli zdobyć najwyższą ocenę w dowolnym typie szkoły, nie musi to być szkoła prywatna, i wejść na szczyt pracy dorywczej. Za szkołę prywatną się nie płaci, w przeciwieństwie do rzeczywistości. Jedyne co trzeba zrobić, to zadowolić typa, który nią zarządza. Jeśli nasz sim ma dzieci, na telefonie na samym wierzchu jest opcja zaproś dyrektora. Można zadzwonić o dowolnej porze i dyrektor przyjdzie na obiad o najbliższej siedemnastej, niezależnie od dnia tygodnia, nawet w niedzielę. Musimy go dobrze nakarmić, zabawić rozmową i pokazać nasz dom od jak najlepszej strony. Mamy na wszystko sześć godzin i musimy zdobyć dziewięćdziesiąt punktów, żeby nasze dzieci zostały przyjęte. Do szkoły prywatnej dostaną się wszystkie dzieci z oceną co najmniej C, czyli w polskiej wersji czwórką. C minus jest już za niskie. Też jeśli mamy w rodzinie jedno dziecko z ok oceną, a drugie z niewystarczającą, to tylko jedno dziecko dostanie się do szkoły prywatnej, a drugie będzie nadal chodzić do publicznej. W kwestii jedzenia polecam przygotować je sobie wcześniej przez opcję zrób, a nie podaj, żeby mieć wszystkie opcje i nie czekać aż do pół godziny przed dyrektorem, bo dopiero wtedy można podać obiad. To może być trochę za mało czasu, ale też możemy zrobić tak, że jeden sim gotuje zaraz przed, a drugi w tym czasie wita dyrektora i oprowadza. Powitać dyrektora warto interakcjami z menu gestów. Nie mam pojęcia, jak one się nazywają w polskiej wersji, ale wiecie, ten energiczny uścisk dłoni albo buziaczki. To przy samym powitaniu daje kilka dodatkowych punktów za pogawędkę, więc warto skorzystać. Do jedzenia trzeba podać po prostu posiłek, który jest najbardziej sycący. Dlatego przyjęło się przekonanie, że dyrektor nienawidzi sałatki. Jest po prostu za lekka. Dyrektor bardzo lubi mieć pełny brzuszek. Osobiście często wybieram kotlety wieprzowe, bo wymagają tylko piątego poziomu gotowania i są dosyć ciężkie. Ale jeśli wasi simowie mają ogródek i świeże warzywa w lodówce, to cokolwiek przygotowane z nich będzie wysoko punktowane, nawet płatki, bo świecące jedzenie jest bardzo sycące. Może to też być potrawa ze świeżo złowionej ryby. Odpowiednie jedzenie może dać nawet ponad czterdzieści punktów, co stanowi praktycznie połowę całości, której potrzebujemy. A jeśli wasi simowie totalnie nie potrafią gotować i musi to być coś prostego, to nawet spaghetti będzie całkiem spoko. Nawet jeśli simowie nie są głodni, to niech chociaż usiądą z dyrektorem, żeby z nim porozmawiać przy stole i złapać punkty za pogawędkę. Oprowadzanie? To bardzo prosta sprawa. Nie trzeba pokazywać nie wiadomo czego, pokoi pełnych książek czy teleskopów. Wystarczy po prostu ładny, schludny pokój, najlepiej z jakąś dekoracją. Niektórzy kupują jedną drogą rzeźbę i w trakcie oprowadzania przestawiają ją z pokoju do pokoju. Tak też można. Dyrektora obchodzi wyłącznie wysokość paska wystroju, więc możemy odnieść się do naszego sima, sprawdzając, który pokój jemu się najbardziej podoba i ten pokój pokazać.
Jeśli wasi simowie mają ładnie udekorowaną i czystą łazienkę albo prześliczny korytarz, to dyrektor będzie zachwycony. Można pokazać aż cztery pokoje. W miarę możliwości starajcie się wybierać jak najbardziej schludnego sima do oprowadzania, bo będzie wtedy miał wysokie standardy wystroju i będzie mniejsza szansa, że dyrektorowi ten pokój będzie się podobał mniej, ale to też takie minimalne różnice, nie musimy się tym jakoś super przejmować. Jeśli chodzi o rozmawianie, to w scenariuszu z dyrektorem pojawia się specjalna interakcja pogawędź, gdzie można pogawędzić o szkole lub pracy. Z tego co mi wiadomo, sukces tej interakcji zależy od zainteresowania naszego sima tymi tematami, więc warto zajrzeć do panelu zainteresowań i wybrać odpowiedniego sima do tego. Gdy zdecydujemy się wybrać klasyczną rozmowę, to w razie sprzeczności poglądów możemy kliknąć na naszego sima i zmienić temat rozmowy. Gadka jest chyba najtrudniejsza, ale na szczęście są też bonusowe punkty. Można podać kawę z ekspresu, na przykład jeszcze przed obiadem i dyrektor bardzo chętnie po nią sięgnie, ale trzeba podać ją, kiedy jest już u nas w domu. I polecam użyć tego najdroższego ekspresu do espresso, ten przelewowy może nie zadziałać. Dyrektor wypełniony kofeiną daje dziesięć punktów. Jeśli mamy w domu bar, albo możemy go specjalnie na tę okazję kupić, to możemy też podać drinki i poczekać, aż dyrektor się poczęstuje. Znowu dziesięć punktów. Kolejne dziesięć może nam dać jacuzzi, które można mieć za punkty szczęścia życiowego, nie musimy na to wydawać hajsu. Każmy naszemu simowi do niego wejść, a być może dyrektor też się skusi. Niestety nie można go zaprosić klikając na niego, tak jak zwykłego sima. Jednak tej opcji też do końca nie polecam, albo naprawdę już jako ostatnią deskę ratunku, bo jest zbagowana i czasami dyrektor nie może wyjść z tej wanny, albo nie zalicza nam tych punktów. No lepiej postawić na kawę i drinki. Kolejność czynności związanych z dyrektorem nie ma większego znaczenia, oprócz tego, że lepiej nie zwlekać zbytnio z jedzeniem, bo dyrektor się wścieknie, że jest głodny i sobie pójdzie po jakichś trzech godzinach chyba. Ludzie lubią sobie tak memić, że u, wystarczy barabara zrobić z dyrektorem i wszystko będzie fajnie, ale o tym, jak działają relacje, mówiłam w poprzednim odcinku i żeby faktycznie to zrobić przez te sześć godzin, trzeba by było oszukiwać kodem. Nie da się zbudować relacji gotowej do barabara tak szybko. Ale jeśli wasi simowie zdobyli na wakacjach laleczkę voodoo, to ona zadziała jakby co. Można sobie ostro podbić punkty. A jeśli zdarza wam się tak, że dyrektor przychodzi i od razu sobie idzie, to sprawdźcie, czy nic nie blokuje przejścia między jezdnią a domem, nawet jeśli wasi simowie normalnie do niego wchodzą. Czy nie macie zablokowanej furtki, albo też sprawdźcie, czy da się bez kodu Move Objects coś postawić wszędzie na podwórku, bo jeśli nie, to znaczy, że mogły się tam zaciąć jakieś tak zwane markery po rzucaniu piłki, aportowaniu psa albo podobnej interakcji. Wtedy polecam moda Stuck Object Remover, żeby taki marker usunąć. A jeśli nic takiego nie ma, nic nie ma prawa blokować przejścia dyrektorowi, to sprawdźcie konflikty modów albo chociaż wpiszcie kod testing cheats, żeby dowiedzieć się, czy wyskakuje jakiś błąd. Jak już przy modach jesteśmy, to polecam bardzo School Mods, gdzie jeden komponent sprawia, że płaci się za szkołę prywatną.
sto simoleonów za dziecko każdego dnia szkolnego o szóstej rano. Moda można też dosyć łatwo edytować w Simpę i podwyższyć cenę, jeśli chcemy. Ja tak zrobiłam. Według mnie ten mod sprawia, że chodzenie do szkoły prywatnej chociaż ma jakiś sens. Poza korzyściami są tego też jakieś tam konsekwencje finansowe. Samo działanie systemu ocen w Sims dwa jest mało skomplikowane. Odrobiona praca domowa to ocena w górę, nieodrobiona lub nie pójście do szkoły to ocena w dół. Więc jeśli nie kombinujemy z odrabianiem lekcji w kratkę albo opuszczaniem szkoły co jakiś czas, to Simowie będą mieli zawsze albo najlepsze, albo najgorsze oceny. A pamiętajmy, że w przypadku dzieci najniższa ocena kończy się zabraniem przez opiekę społeczną i to wszystkich dzieci. Wspomniane wcześniej School Mods mogą zmienić też nieco system ocen, żeby był bardziej losowy. Ale bez modów, jeśli chcemy utrzymać ocenę na danym poziomie, na jakieś pięć minus na przykład, to najlepiej zostawić jedną zaległą pracę domową, żeby Sim jej nigdy nie odrobił. Jeśli będzie zalegać jedna praca domowa, to ocena będzie się utrzymywać cały czas ta sama. Można tę pracę domową złapać i położyć gdzieś pod szafą albo pod łóżkiem, żeby nie można było się do niej dostać. Kiedyś ciągle tak robiłam, żeby nie mieć w grze samych kujonów. To przejdźmy teraz do bardziej kreatywnej strony grania w Simsy. Jedną z zasadniczych zalet dwójeczki jest to, jak łatwo można tam stworzyć swoje otoczenie. Po prostu idziecie na sam koniec menu otoczeń, klikacie te domki z plusem, wybieracie mapę, rodzaj terenu i jazda, można od razu coś budować. No dobra, musicie to otoczenie jeszcze nazwać, na przykład dupa. Potem stawiacie parę domów, potrzebne parcele publiczne, takie jak sklep z ubraniami, tworzycie simów, dekorujecie teren i już jest całkiem nieźle, możecie grać w zupełnie nowym otoczeniu. A jeśli by wam się chciało robić jakieś takie bardziej zaawansowane rzeczy, to jeszcze można odpalić SimCity cztery i zrobić sobie zupełnie swoją mapę i włożyć ją do Sims dwa. Jednak według mnie wadą jest to, że w każdym otoczeniu stworzonym przez gracza z automatu pojawiają się miastowi z Miłowa. I ciągle się widzi te same mordy. Pleasant Sims zrobiła świetny poradnik o tym, jak zrobić zupełnie puste otoczenie, bez generujących się żadnych plików postaci na start i mega go polecam. Nie musicie nawet znać dobrze angielskiego, bo Cindy pokazuje dokładnie krok po kroku, co trzeba zrobić, wystarczy podążać za tym, co dzieje się na ekranie. W zasadzie teraz słyszę, że wystarczy wejść do tych folderów i po prostu usunąć te pliki characters, żeby one były puste, nie trzeba niczego podmieniać nawet. Wtedy tacy simowie jak policjant czy pokojówka wygenerują wam się zupełnie nowi i dopiero wtedy jak po nich zadzwonicie. Nie przestraszcie się, jeśli gra na chwilę się zatrzyma podczas tego procesu, a zwykli miastowi po prostu będą pojawiać się gdzieś w tle, gra potrafi ich wygenerować naprawdę dużo. Wyczyszczenie tych folderów to też doskonały sposób na to, żeby mieć zupełnie nową pulę zwierzaków do adopcji.
Też grze chwilę zajmuje, żeby je wszystkie stworzyć i pamiętajcie, żeby nie mieć w grze moda No Stray Respawn podczas tego procesu. No i też No Townie Regen, jeśli chcecie, żeby się wygenerowali jacyś miastowi. I w końcu nie mamy cały czas tych samych zwierzaków w każdym otoczeniu. A jeszcze szczeniaki i kociaki są mieszane z losowych znajd, podobnie jak niemowlęta, więc mogą wyjść szalone miksy. Wspaniała sprawa. A jeśli macie już tę startową pulę zwierzaków i na przykład nie ma tam już szczeniaków, a chcielibyście jakiegoś zaadoptować, to zauważyłam, że jak wyjmie się moda No Stray Respawn, to grze załącza się faktycznie generowanie tych nowych zwierzaków. I mogą jakieś szczeniaki i kociaki gdzieś tam wam się pojawić, albo jakieś inne zwierzęta. Więc jeśli na ogół nie używacie tego moda, to włóżcie go na chwilę do gry, nie wiem, zapiszcie grę potem i później go wyjmijcie, wejdźcie do gry jeszcze raz, zadzwońcie do ośrodka adopcyjnego i być może faktycznie coś tam wam się wygeneruje. Polecam sprawdzić. Jeśli chcielibyście jakieś rady do tworzenia otoczenia, to od siebie mogę dać tyle, że jeśli robicie otoczenie tak na serio, to polecam taką kolejność. Najpierw budowanie parcel, potem tworzenie simów i ich historii, a na sam koniec dopiero dekorowanie terenu drzewkami, łodziami, ptaszkami i tak dalej. Bo jeśli coś pójdzie nie tak przy tworzeniu simów i nie chcecie zaśmiecać sobie folderu niepotrzebnymi plikami postaci, co miałoby miejsce przy usuwaniu tych simów koszem w grze, to najlepiej byłoby zacząć od nowa. Wtedy zbudowane wcześniej domy możecie zapisać w bibliotece i wstawić w nowym otoczeniu, to nie jest problem, ale dekorowanie musielibyście zrobić jeszcze raz. A to jest dużo dziubania, więc dekorowanie zróbcie w momencie, kiedy wszystko inne jest już skończone. I polecam ogólnie użyć moda No Townie Regen, albo chociaż włożyć go do gry w pewnym momencie, jak gra wygeneruje już jakąś tam określoną liczbę miastowych, bo gra potrafi tych simów naprawdę dużo wygenerować i czasami może ich być za dużo w danym otoczeniu. Nie ma potrzeby, żeby było ich tak dużo. Możecie też mieć na stałe tego moda włożonego do gry i użyć do generowania miastowych takiego specjalnego narzędzia od Symnopki. To się nazywa Townie Generator. I tam możecie ustalić, jakiej płci, ile tych ludzi ma być, w jakim wieku i tak dalej. I on wam po prostu wygeneruje ileś tam losowych simów zgodnie z tymi wytycznymi. Bardzo fajne narzędzie. Jeszcze rzucę wam przydatne kody w kontekście tworzenia otoczenia. Ogólnie polecam wygooglać sobie różne kody, bo jest tego dużo, ale podam wam zasadniczo dwa, takie według mnie ważne. Change Lot Zoning, czyli możemy na przykład wstawić dom mieszkalny ze skrzyni i zmienić go w restaurację czy jakąkolwiek inną parcelę publiczną. Ale przede wszystkim ten kod przydaje się do tworzenia apartamentowców i akademików, absolutnie niezbędny. Wpisuje się go będąc na tej parceli, podczas samego budowania jej nie mogą mieszkać w niej simowie, kiedy wpisujemy ten kod. I takie specyficzne budynki mają też swoje wymagania, pewne rzeczy, których nie można robić, bo to nie będzie działać, więc też sobie to gdzieś tam sprawdźcie w jakichś innych poradnikach, na pewno jest tego pełno w internecie.
Też tym kodem można zrobić taki myk, że najpierw robimy parcelę publiczną, budujemy restaurację z tymi wszystkimi rzeczami restauracyjnymi typu podium do witania gości i tak dalej. I potem możemy zmienić tę parcelę na mieszkalną i w ten sposób nasz sim może prowadzić restaurację na swojej parceli domowej. To jest jedyny sposób, żeby coś takiego zrobić. Ale da się, bo na parceli typowo domowej nie możemy wstawić tych restauracyjnych obiektów niektórych. Drugi kod, mniej znany, to Modify Neighborhood Terrain On, z którym w podglądzie otoczenia możemy zmienić wysokość podłoża, czyli robić górki i dołki. I robi się to kwadratowymi nawiasami, a ukośnikiem możemy wyrównać teren. Przydaje się nie tylko dla estetyki, ale przede wszystkim w sytuacji, kiedy postawimy dom i nagle okazuje się, że woda nam go zalała. To się dzieje często na mapach, gdzie ląd jest położony równo z poziomem wody. I im bliżej wody, tym jest większa szansa, że coś takiego się stanie. Wtedy możemy te parcele stamtąd chwilowo zabrać i użyć tego kodu, żeby podnieść teren, wstawić dom tam jeszcze raz, a może już nie będzie tej dziwnej wody dookoła. W moim nowym pobrzeżu na przykład coś takiego się stało i potem zakrywałam to jakimiś dekoracjami otoczenia, bo nie znałam tego sposobu, także przekazuję wam teraz ten sposób. Wyżyć się artystycznie możemy też w programach Body Shop i Homecrafter Plus. Oba te programy są dosyć toporne, więc polecam zrobić na nich four gigabajt patch. Jest specjalny program do tego i robi się to w trzy sekundy. Rekomenduję się oczywiście też to zrobić na samej grze. Wszystko będzie płynniej działać. Body Shop to program, który znajdziemy po prostu w plikach gry, w C S bin w folderze ostatniego dodatku. I tam możemy edytować rzeczy ze Stwórz Sima, czyli ubrania, fryzury, makijaż, ale też kolory oczu, skóry. Wszystko, co związane z wyglądem simów. I możemy to zrobić w prostym programie graficznym typu nawet Paint, ale bardziej polecam do tego jakiegoś Gimpa, Artweavera czy po prostu Photoshopa. Oczywiście, żeby zrobić zupełnie nowe rzeczy, do których musielibyśmy stworzyć nowy mesh, do tego Body Shop jest już za mało zaawansowany. Ale jeśli chcemy zrobić niestandardowe kolory włosów w konkretnej fryzurze, czy nakleić jakiś obrazek na koszulkę, to to jest robota na zaledwie kilka minut. Homecrafter to program, który kiedyś można było pobrać oficjalnie ze strony The Sims dwa, ale ta strona już nie istnieje, więc teraz możemy go znaleźć gdzieś indziej w internecie. Ja w ogóle niedawno dowiedziałam się, że takie coś istnieje, więc nagłaśniam po raz kolejny. To jest program do tworzenia rzeczy z trybu budowania, czyli możemy edytować ściany i podłogi. I znowu zrobimy to w dowolnym programie graficznym. Jeśli chcemy stworzyć nowe farby w naszych ulubionych kolorach albo mieć więcej kolorów dywanów do wyboru, to Homecrafter się do tego świetnie nada. Pamiętajcie tylko, żeby pobrać do tego programu taki dodatkowy plik, bo inaczej pewnie wam nawet nie odpali. Wszystko jest w opisie pod filmem. A, i w obu tych programach wyeksportowane obrazy do edycji są w formacie bitmapy, więc zwracajcie uwagę na liczbę bitów, jakie zapisujecie. Ja się nie znam, ale zauważyłam, że jak ustawi się dużo, to rzeczy potrafią zmienić kolor, na przykład być w zupełnym kontraście do oryginału albo całe niebieskie. Także przestrzegam. Dobra, na koniec tych odcinków zawsze rzucam wam jakieś triki, skróty klawiszowe, ogólnie rzeczy ułatwiające życie.
Nie inaczej jest tym razem, bo chciałabym rzucić światło na kolekcje. Szczególnie jeśli jesteście przyzwyczajeni do wspaniałego narzędzia wyszukiwania w Sims cztery, na które w Sims trzy można sobie chociaż moda zainstalować, ale w Sims dwa nie ma czegoś takiego. Fakt, że w Sims dwa nie ma też aż tak dużo rzeczy, ale jednak można utonąć w tych obiektach czasami. Kolekcja to po prostu folder. Możemy sobie stworzyć nowy i wrzucić tam konkretne obiekty z trybu kupowania i budowania, których często szukamy. Gra ma oryginalnie takie już gotowe kolekcje w danych stylach, czy z konkretnych dodatków, albo na przykład na rzeczy do biznesu. Myślę, że warto stworzyć sobie chociaż jeden katalog takich rzeczy naszych ulubionych, bo czasami naprawdę jakiejś jednej małej dekoracji możemy szukać długo. Możecie tam wrzucić ulubione obrazy, jakieś obiekty z modów, które nie pamiętacie nigdy gdzie są, tę gablotkę do mycia zębów, czy inne funkcjonalne dekoracje, takie jak panele słoneczne. Takie rzeczy, które do każdego domu dosłownie wstawiamy i chcemy to mieć gdzieś pod ręką. Też tych folderów możecie zrobić ileś, nazwać je, wybrać im ikonki, posortować ich kolejność i też kolejność obiektów w nich zawartych. Staram się, żeby te foldery też nie były za duże, żeby znowu nie tonąć. Najbardziej lubię zamknąć się w maks dwóch stronach, żeby po rozwinięciu panelu mieć jedną. Polecam ten styl życia. A, i kolekcję można zrobić też w Stwórz Sima. Tylko domyślnie nie ma żadnych, więc to nie jest takie intuicyjne. Można sobie poukładać jakieś swoje ulubione ciuchy. Osobiście tego nie mam, bo też rzadko tworzę simów, ale może się przydać. I to tyle. Znowu mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś. I jeśli jeszcze coś by było potrzebne, to możemy zawsze kiedyś zrobić kolejny odcinek, to nie musi być taka zamknięta seria. Ale też teraz zaczęłam serię Simowe Odkrycia, w której pewnie raz na jakiś czas dowiecie się czegoś o dwójeczce. Myślę, że z takich typowo poradnikowych, bardziej podstawowych rzeczy, czy jakichś takich ciekawostek, które warto znać, sporo wyczerpałam. Jak zwykle. Dziękuję bardzo i widzimy się w następnym. Pa!